Dzień dobry, Szachowa Polsko. Witam serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj chcę Wam pokazać no, taką pobieżną analizę mojej partii z Janem Nepomniachtchim, czyli aktualnym mistrzem świata w grze błyskawicznej, czy no nie wiem jak to nazwać, komistrzem. No, dzieli ten tytuł z Magnusem Carlsenem po y, słynnej, słynnej aferze z grudnia. Grałem w dziewiątej rundzie Title Tuesday, bardzo dobrze mi szło. Obydwaj jeszcze wtedy walczyliśmy o nagrody. No i tradycyjnie zacząłem ruchem D cztery. Nepo zagrał ruch F pięć. Obrona holenderska, drodzy widzowie, w szczególności w tym wydaniu z G sześć jest to bardzo rzadko spotykany debiut, dlatego że na najniższym poziomie nie poleca się tego grać, ponieważ ruch F pięć od razu osłabia króla i są tutaj bardzo specyficzne, dynamiczne pozycje, które no nie są proste do zrozumienia przez amatorów. Jednocześnie nie jest on raczej spotykana, spotykany na najwyższym poziomie, tym dwa sześćset plus, ponieważ jest to debiut obiektywnie niepoprawny i białe tak naprawdę cokolwiek mogą zagrać i jakąś przewagę typu zero pięć dostaną. Także ten debiut się gra w sytuacji, kiedy no, gramy z kimś słabszym, chcemy wygrywać partię albo po prostu lubimy, lubimy akcję. No i Nepo oczywiście grał z kimś słabszym, więc dlatego taki debiut wybrał. No i ja tutaj taki stosuję bardzo prosty system z E trzy, B cztery, ponieważ generalnie tutaj charakter tej pozycji jest podobny jak w obronie królewsko-indyjskiej i czarne atakują często na skrzydle królewskim, a białe atakują na skrzydle hetmańskim. Więc proste wyprowadzenie gońca na E dwa i od razu jazda na skrzydle hetmańskim to jest to bardzo logiczna strategia. Bicie na E pięć, hetman B trzy, on tu powinien bić skoczkiem na E pięć, ale chyba chciał zachować jak najwięcej figur na szachownicy. H sześć, wieża D jeden, no i E cztery już jest poważnym błędem. Nie docenił Nepo, że po koń D cztery nie ma obrony tak naprawdę logicznej przed ruchem skoczek E sześć. I o to chodzi, że te trzy punkty są zagrożone, więc jeżeli zejdzie z widełek hetmanem, to i tak zagram skoczek E sześć i jak odejdzie wieżą, to zagram skoczek bije C siedem. Także tutaj już poważne, poważne trudności. Też mogę zbić na G siedem, no, nawet może to będzie lepsze niż bicie na C siedem i zagrać goniec B dwa. I ten goniec nie tylko tutaj jest figurą atakującą, ale również często broni króla przed atakami matowymi, więc miałbym już przyjemny wybór. Więc Nepo postanowił oddać hetmana, co tak podejrzewałem w trakcie partii, że się stanie. Bo z praktycznego punktu widzenia w blitzu jest to dobra decyzja. Jest tu pole D trzy, moje figury tu na tej przekątnej stoją niekomfortowo. Wieża już patrzy na F dwa, więc postanowiłem skoczka przerzucić na D cztery, żeby jakoś zatamować tutaj tę przekątną. Komputer tego nie lubi, komputer chciał tutaj grać jakiś ruch B pięć, Nigdy w życiu, chyba nawet w klasycznej partii, by mi ten ruch nie przyszedł do głowy. I goniec G cztery. Ruch bardzo nieprzyjemny dla mnie, ponieważ ten goniec, podobnie jak ten, on służy tutaj do obrony na przykład pola D trzy, do pola F trzy i również do osłony mojego króla. Więc postanowiłem go nie wymieniać. I komputer tego ruchu bardzo nie lubi z uwagi na <laughs> goniec D jeden. Rzadko kiedy się zdarza, żeby to goniec tutaj na tyłach wroga lądował, ale właśnie Nepo taki ruch wymyślił. Ale obydwaj nie widzieliśmy, co można zagrać po hetman E sześć, bo ja zagrałem hetman E sześć, bo wiedziałem, że ruch goniec D jeden ma na celu wrzucenie hetmana gdzieś na jakieś takie pole, żeby jeszcze większe tutaj zagrożenie było po tej przekątnej i również goniec zwalnia pole dla skoczków na G cztery, żeby atakować na F dwa. No i tutaj Nepo skorzystał z tego, a należało zagrać ruch wieża E osiem i o to chodzi, że mam duże problemy z hetmanem i po, goniec, po hetman H trzy goniec G cztery i mój hetman tam po prostu ginie. Popatrzcie na to. Tutaj, tutaj, tutaj i po hetman H cztery jest G pięć i po hetman G trzy jest koń H pięć i <laughs> mój hetman jest złapany. No ale w blicu tak to bywa, że on widział ideę skoczek G cztery, ja też widziałem skoczek G cztery, więc na łapanie hetmana żeśmy nie patrzyli. Goniec B dwa, w końcu wyprowadzam figurę, w końcu wieża asekuruje pierwszą linię, no i tutaj oddziałowuję na te figury. Nie, jest, nie można zbić na F dwa, co jest bardzo ważne. Skoczkiem nie można bić, bo po prostu wisi skoczek na E pięć. Nie można bić też wieżą, bo te wtedy też bije na, na E pięć. Jeżeli goniec bije na E pięć, to skoczek zostaje bez obrony i jak on mi zbije wieżę, to ja jemu też zbiję wieżę. Także zagrał wieża D dwa, pociągnął ostatnią figurę do ataku, no więc bije tego skoczka, żeby tutaj trochę koordynację mu zepsuć, no bo teraz jak on zbije, zbije gońcem na E pięć, no to mam uderzenie taktyczne na D jeden i potem skoczek jest niebroniony, więc musiał zbić skoczkiem, także oddaliłem trochę na chwilę zagrożenie od mojego króla. No zagrałem skoczek D cztery, żeby właśnie tę przekątną zatamować, żeby zasekurować też pole F trzy, żeby tutaj jakichś poświęceń nie było. Hetman E siedem, no i tutaj zbił na F dwa, dlatego zagrałem hetman E siedem. Miał wtrącić jakieś wieża F siedem, ale tu już nie wchodził w szczegóły. H trzy po pierwsze, lufcik robię, po drugie niech goniec się tutaj zadeklaruje, co ze sobą robi. Czy tutaj patrzy w tym kierunku, co dałoby mu jakieś motywy matowe typu koń F trzy, po biciach goniec, no i tutaj ta konstrukcja tych dwóch wież z gońcem może wiele zrobić. Także do tej pory, drodzy widzowie, partia dość zwariowana, jak widzicie. Dużo błędów, ale tak to często jest. Jeżeli w blicu jest pozycja bardzo skomplikowana, jest bardzo dużo liczenia, to bardziej tak liczymy pobieżnie, nie za głęboko i intuicyjnie, drodzy widzowie. Oczywiście Nepo liczy niesamowicie warianty, u mnie to z tym teraz trochę gorzej, no ale Ale do tej pory jakoś dotrzymuję kroku mistrzowi świata. Jeżeli, drodzy widzowie, chcielibyście grać tak dobrze jak Nepo, albo co najmniej tak dobrze jak ja, to prawdopodobnie wam to się nie uda. Ale jeżeli chcecie polepszyć swoją grę i przy okazji spędzić fantastycznie czas, to mogę wam polecić szkolenie szachowe, które we wrześniu w Brennej, w pięknej miejscowości w górach odbędzie się. Będę prowadził je wspólnie z arcymistrzem Jakubcem. Możliwe, że jeszcze jakiegoś arcymistrza zaprosimy. Będzie ognisko integracyjne, turniej Blitza, no wykłady, jak widzicie, symultany, turniej, będziecie mogli zdobyć kategorię. Szkolenie jest przeznaczone totalnie dla wszystkich, czy macie siedem lat, czy siedemdziesiąt, czy brak kategorii, czy pierwszą kategorię. Mamy podział na grupy, także każdy może przyjechać, atmosfera jest rewelacyjna i link bezpośrednio do info o szkoleniu znajdziecie w opisie filmu. Także zapraszam na szkolenie i kontynuuję moją analizę z Nepo. Wieża F siedem teraz zagrał, żeby zasekurować tu siódmą linię, bo te pionki były dla mnie ważne, dlatego że ja bym po prostu zaczął atakować moim pionem, żeby odciągnąć jego figurę od ataku. Wziąłem pionka na E cztery. To jest ważny pionek, ponieważ on był tutaj trochę taką osią ataku wbrew pozorom. Pole D trzy wspierał na przykład dla skoczka i również te motywy ze skoczek F trzy szach. C sześć, żebym mu nie wziął na B siedem, gram A cztery, dlatego że chcę uwolnić wieżę, żeby mi nie wisiało na A dwa i jednocześnie chcę grać B pięć, żeby coś zacząć robić na drugim skrzydle. Najlepszą obroną jest atak, drodzy widzowie, więc właśnie próbuję odciągnąć trochę uwagę Nepo od mojego króla. Nie wiedziałem, co tutaj zagrać, mam pięćdziesiąt jeden sekund, nie za dużo czasu. Pionek mi wisi, więc stwierdziłem, że zagram B pięć i po prostu wezmę na B siedem i już mam wolnego pionka. Goniec C sześć, no niestety teraz goniec się tutaj podłącza mocno do ataku. Hetman B osiem, goniec E cztery, no i tutaj zagrałem słabe wieża C jeden, chciałem wieżę za pionkiem ustawić i, i maszerować. No i tutaj zagrałem goniec D trzy już w panice, no mam tylko osiem sekund, tu nie wiem, co trzeba było zagrać. O, możliwe, że wieża C dwa, nawet nie patrzyłem tutaj. Nie, komputer gra hetman E osiem, żeby wieża się zadeklarowała, co ze sobą robić i w ogóle goniec tutaj wisi. Tak, więc prawdopodobnie po wieża F dwa wtedy byłoby bicie i po biciu na C jeden po prostu pionek C idzie i hetman z gońcem wszystkiego tutaj asekurują. Także tak trzeba było prawdopodobnie, znaczy na pewno tak trzeba było zagrać, natomiast tutaj no mam problemy z pionkiem na G dwa. Teraz zagrałem hetman E osiem, to już niestety za późno <laughs> i nie zauważyłem, że na G dwa mi wisi i musiałem zagrać w ten sposób, bo jeszcze groziło goniec E cztery. Jeżeli goniec wejdzie na tę przekątną, to po prostu dostanę tutaj mata, więc muszę hetmanem pilnować. No więc on idzie po prostu yy, pionkiem.
I zagrał B trzy. Taka kombinacja, że jak bije skoczkiem, to właśnie goniec C cztery z remisem. No i tutaj, drodzy widzowie, no, zrobiłem skoczek bije B trzy na sześć dziesiątych sekundy. Wiedziałem, że tutaj jest remis. Jedyne, na co liczyłem, że Nepo może będzie tutaj szukał czegoś więcej, bo remis w kontekście walki o nagrodę niewiele mu daje. Mieliśmy tutaj sześć z ośmiu i na nagrodę na ogół trzeba mieć dziewięć z jedenastu, zresztą taki wynik dałby jakieś trzecie, czwarte miejsce, więc jemu remis tutaj nic nie dawał. No i widział też, że gram na kilku sekundach. Zresztą ta partia to taki trochę rewanż za to, jak graliśmy na drużynowych mistrzostwach świata, gdzie, gdzie Nepo wyśmiał mój debiut <laughs> i zapowiedział, że może zawsze grać ze mną tę pozycję na kasę, jak chce. <laughs> No nie złożyłem mu takiej propozycji. No i zagrał tutaj wieża C dwa. O co chodzi? Wisi mi hetman i grozi mi mat. I on myślał, że na krótkim czasie spanikuje, no ale ja nie spanikowałem. Odszedłem hetmanem i nie tylko bronię tutaj pola H jeden, żeby nie dostać mata, ale bronię też pola G dwa. Więc już Rosjanin nie ma tutaj opcji na wiecznego szacha. Zagrał wieża H trzy, nie grozi mi żaden mat, nie grozi też wieczniak, bo hetman zawsze będzie krył tutaj jakieś kluczowe pole. Skoczek D cztery, wieża C trzy, skoczek E sześć. Chcę mu zbić tego gońca. Po pierwsze, żeby ten goniec kiedyś przez przypadek tutaj nie brał udziału w jakichś konstrukcjach, czy to matowych, czy wiecznego szacha. I po drugie, chcę mu króla tutaj wyciągnąć, żebym ja mógł tutaj go zamatować. Pole F trzy, jak widzicie, jest skryte, więc więcej szachów nie ma. I w końcu mu zbiłem na G siedem. No dał mi jednego szacha, tu już oczywiście desperacja. No i tutaj oczywiście miałem mata w dwa ruchy, ale grałem w cały w nerwach, no bo wiedziałem, jak blisko jestem wygranej. Tutaj też mogę zbić na przykład na C dwa, zagrać C siedem i wieża D osiem i wygrać. W takiej sytuacji, drodzy widzowie, nie skupiajcie się na szukaniu mata. Ja po ruchu oczywiście się zorientowałem, że jest mat. Najważniejsze jest wygrać, ponieważ jeżeli nic nie podstawicie i macie ogromną przewagę materialną, jeżeli nie postawicie żadnego motywu, to po prostu wygracie partię. Więc widzicie, C siedem jest uważane za błąd, bo zamiast mata w dwa, no tam jest mat w piętnaście zapowiedziany. Także dać parę szachów, odejść skoczkiem, wymiany zawsze są na rękę i jak już została mu jedna wieża, to wiedziałem, że sprawa jest załatwiona. Także udało mi się wygrać z Nepo, jeden z fajniejszych skalpów na Title Tuesday w moim wykonaniu. W ogóle na tym turnieju działo się sporo, może wrzucę jeszcze jakąś inną analizę dotyczącą tego turnieju. Dajcie znać, czy Wam się podobała partia, czy była za szybka analiza, czy za wolna. Co sądzicie o takim zwycięstwie? Dajcie kciuka w górę, jeżeli Wam się też podobało. No i co? Do zobaczenia na następnych analizach na tym kanale. Trzymajcie się.